Oni sobie nie pozwalają na takie działania wobec żadnego innego państwa europejskiego, ale wobec państwa Tuska pozwalają sobie i tu w grę wchodzą przecież te ogromne pieniądze. No to właśnie ta zdychająca w tej chwili gospodarka niemiecka, głośna książka mówiąca o niemieckiej gospodarce krótko i zwięźle, kaput, prawda? Koniec mitu niemieckiej gospodarki. Zresztą książka dotąd nie wydana, nie przetłumaczona na język niemiecki, mimo że napisana przez Niemca, <laughs> wydana w Polsce, wydana w wielu państwach europejskich, ale w Niemczech nie. Ale ona też pokazuje, do jakiego stopnia Niemcy są pod ścianą i do jakiego stopnia wykorzystują fakt, że mają potężne haki na Tuska. No przecież oni wszystko wiedzą, komu dawali pieniądze, ile dawali pieniędzy, jak to wszystko wyglądało. To przecież Niemcy wykonywali ogromną pracę, żeby budować jakby taką Polskę w wymiarze mafijnego państwa. To, co oni wyprawiają, to widać dzisiaj na Ukrainie. Gdyby nie to, co Trump w tej chwili próbuje zrobić, czyli przerwać to szaleństwo niemieckie, to masowe korumpowanie Ukraińców, stworzenie czegoś takiego, co było ich ambicją, jeśli chodzi o Polskę. Co zresztą też w jakimś stopniu to jest szokujące, ale oni realizowali wobec Niemiec Wschodnich. I w konsekwencji dzisiaj mają to, co mają, czyli raptem alternatywa dla Niemiec podzieliła Niemcy wzdłuż granicy między tymi komunistycznymi Niemcami a Niemcami zachodnimi. To jest przecież jakaś konsekwencja realizowanej przez Niemcy polityki wobec tej części swojej wschodniej. I w tej sytuacji,
Tak, panie profesorze, ale wracając, to jest wszystko bardzo ważne. Pan profesor to szeroko omawia i moglibyśmy tutaj rzeczywiście, korzystając z pana wiedzy, długo o tym rozmawiać. To jest bardzo ważne. Z tym, że nie starczy nam aż dzisiaj tyle czasu, żeby to wszystko omówić, ale wracając do kampanii, no, to po pierwsze, rzeczywiście to, co pan mówi i to, co pan przedstawia, panie profesorze, to jest istotne, aby Polacy zorientowali się, w jakich warunkach my teraz żyjemy i w jakich warunkach walczy o swoją, walczy w kampanii o swoją pozycję kandydat obywatelski Karol Nawrocki, no bo przecież też doszły do nas informacje popularnie nazywaną w mediach społecznościowych nas trzask, tak, czyli sprawy związane z finansowaniem kampanii, od której niby Platforma się teraz odżegnuje, tak, gdzie wydano ogromne pieniądze na to. Do tego mamy nadal wstrzymywanie pieniędzy dla największej partii opozycyjnej i szereg innych działań. I pod tym kątem z pewnością kampania nie jest równa. Jeśli spojrzę z kolei z drugiej strony na to, pytając się pana, czy kandydaci działają na równych zasadach, w równych warunkach, czy mają równe problemy, to oczywiście widzę te problemy po stronie kandydata Nawrockiego związane z tym wszystkim, o czym przed chwilą powiedziałem, o czym pan profesor powiedział, a ze strony Trzaskowskiego widzę tylko zmęczenie, tak? Nic poza tym. Ja nie widzę, żeby oni mieli jakieś problemy, mają tyle sił i środków, więc warto by zapytać się, kogo Polacy chcecie wybierać. No bo z jednej strony jest kandydat, który boryka się z trudnościami, ale który sobie radzi, bo jego notowania wzrosły, a z drugiej strony mamy kandydata, który ma za sobą te wszystkie działania, o których wspominaliśmy, od których się oni odżegnują oczywiście, ale to są działania, które sprzyjają Trzaskowskiemu, bo trzeba sobie też to jasno powiedzieć. Sprzyjają Trzaskowskiemu, tak? Bo ta kampania jemu sprzyja, przecież nie na kandydata, nie wspierali kandydata, którego popiera Prawo i Sprawiedliwość. Więc jakim człowiekiem, jakim kandydatem jest sam Trzaskowski, który posiada to wszystko, o czym ja powiedziałem, a z drugiej strony wyniki jego spadają. Przepraszam za taką długą wypowiedź, ale jak pan profesor to wszystko oceni?
Trzaskowski jest klasycznym przykładem lewaka, który oczywiście musi w tej chwili przekonywać centrum do tego, że on lewakiem nie jest, że on nie wspierał LGBT, że on nie jeździł na spotkania, czy nie był zapraszany przez grupę Bilderberg, a więc taką instytucję czy organizację, która chce meblować globalnie świat i decydować o różnych wydarzeniach. W grupie Bilderberg jest rodzina cała, czyli Sikorski i jego żona Wolfbaum, ta, która stała za, mocno wspierała kandydaturę Tuska, przekonując także w Ameryce, że trzeba iść w tą stronę, czy jest Kwaśniewski właśnie, czy cała dziwna jest obecny minister finansów Domański, ten, który właśnie no, łamie prawo no, w sposób oczywisty. Jeśli się inaczej potoczy historia Polski, jeśli naród powstrzyma tą dewastację i niszczenie państwa polskiego we wszystkich wymiarach, ale najbardziej niebezpieczny jest ten wymiar finansowy, także militarny. To jeśli uda się utrzymać pozycję prezydenta, jeśli Karol Nawrocki stanie się prezydentem Rzeczpospolitej, to on Tuskowi nie pozwoli na domknięcie systemu, na delegalizację partii opozycyjnych, bo będzie zdelegalizowana zarówno PiS, jak i Konfederacja. Prawdopodobnie będzie także zamknięty Braun. Prawdopodobnie zostanie zniszczona lewica Zandberga, czyli ta część, która nie ci, którzy tak jak Miller przywozili pieniądze z Moskwy w ramach tej pożyczki, prawda, czyli kolaborowali z sowiecką jeszcze wówczas Rosją, a później z rosyjskim państwem, aby no, działać trochę tak, jak właśnie dzisiaj działała ta grupa, prawda, czyli finansowana przez dziwnymi instrumentami. Otóż to jest, co to znaczy domknięcie systemu. To jest zbudowanie tego, co zbudował Putin, zamrożenie zdolności rozwojowych państwa polskiego, a w istocie cofnięcie Polski do pozycji takiego cywilizacyjnego zaścianka. Zwróćmy uwagę, że ta polityka Tuska jeszcze za prezydentury Bidena, to jest symboliczne. Biden, widząc, co się stało, to znaczy, że Niemcy spacyfikowali Polskę i przejęli absolutną kontrolę, postawili swego człowieka, zupełnie zlekceważył Tuska wtedy, kiedy się decydowały, kiedy przymierzano się, co będzie, jeśli demokraci jednak wygrają. Pamiętamy tą jego wizytę w Berlinie, gdzie on nie zaprosił Tuska, mimo tego, że trudno naprawdę sobie wyobrazić jakąkolwiek politykę prowadzoną wobec Ukrainy bez aktywnego uczestniczenia w niej Polski. I ten Tusk, za którym stała Applebaum, ta, która przecież robiła szokujące przedstawienia nienawiści wobec Trumpa w Stanach Zjednoczonych, wikłając nas w bardzo niebezpieczną politykę wobec Stanów Zjednoczonych, No i ten właśnie jej mąż, który realizuje jej politykę zagraniczną, czyli tutaj żona decyduje dzisiaj w Polsce, jaką my realizujemy politykę zagraniczną. Żona ministra spraw zagranicznych. Otóż to był sygnał jednoznaczny. Zresztą pamiętajmy, co powiedział Biden. On wręcz mówił, że Niemcy to są wspaniali, cudowni, że ten sojusz niemiecko-amerykański, że on zresztą przywiózł pakiet systemów rakietowych dla Niemców. No generalnie pozamiatane. No i to też przypomnijmy sobie ten jasny komunikat, który szef Bundeswehry, generał Breuer, przekazał Europie i światu i Polakom, że Niemcy przejmują kontrolę nad wschodnią flanką NATO. No i w zasadzie Biden dobił nas, stawiając tą technologiczną żelazną kurtynę i stwierdzając, że my nie będziemy, czy będziemy traktowani jako właśnie te państwa drugiego czy trzeciego znaczenia z punktu widzenia rozwoju nowoczesnych technologii, bo mamy blokadę na pozyskiwanie najnowocześniejszych chipów, tych, które zapewniają szybki rozwój technologii sztucznej inteligencji. No i to przecież jest stan faktyczny, prawda? I to, co widzieli Polacy, to upokarzające potraktowanie Tuska przez nowego kanclerza Niemiec, przez premiera Wielkiej Brytanii, przez prezydenta Francji. No coś nieprawdopodobnego. Do ciebie jest miejsce w pokoju dla służby. To my tu panowie, a ty jesteś ten pajac, który tylko nam tu biega wokół nas i próbuje odegrać jakąś tam rolę. To była rzecz szokująca, że Biden tak upokorzył wtedy Tuska, upokorzył w pewnym stopniu Polaków, bo to przecież była decyzja w jakimś tam stopniu oszukanych Polaków, żeby realizować tego typu dramatyczny scenariusz, scenariusz katastrofy dla nas. No i co się stało? No, jeszcze przecież nie prezydent, a kandydat na prezydenta załatwił nam u Trumpa zmianę tej decyzji po jednej wizycie w Białym Domu. To pokazuje wręcz, jak jest. Z jednej strony mamy ten model Trzaskowskiego i Tuska, czyli ludzi pomiatanych i traktowanych z absolutnym lekceważeniem przez elity europejskie, przez Berlin, a z drugiej strony mamy twardziela, który przeciwstawił się tej próbie domknięcia zamachu stanu. To naprawdę trzeba mieć wielką odwagę, żeby w takiej sytuacji wystartować do wyborów prezydenckich, wiedząc, do jakiego stopnia będą próby zastraszania, niszczenia rodziny, najbliższych. Ostatnio pan Kukiz przedstawił to, co się z nim działo wtedy, kiedy on wystartował w wyborach prezydenckich. Do jakiego stopnia TVN-y, wszystkie te stacje wymyślone po to, żeby tworzyły czapę nad tym dziwnymi zjawiskami, które miały miejsce w polskiej gospodarce i które miały niszczyć ambicje polskiej demokracji. Pamiętamy, w jaki sposób był niszczony, systematycznie niszczony przez ludzi czy wykonujących zawód dziennikarza dla tych stacji. A tutaj mieliśmy do czynienia już na wejście z ustawieniem trzech potężnych armat. Z jednej strony siłowe, bezprawne przejęcie telewizji, siłowe przejęcie instytucji, która jest w zasobach infrastruktury krytycznej. To jest instytucja o szczególnym znaczeniu. Sposób przejęcia pokazywała Rosjanom, w jaki sposób można sparaliżować albo przejąć tego typu instytucje na wypadek godziny W. Zniszczono coś nieprawdopodobnego. Pamiętajmy, to jest kanał kluczowy w sytuacji zagrożeń do komunikacji z obywatelami. To jest jedna z funkcji, o których się nie mówi, ale taka ma być rola mediów publicznych w sytuacjach krytycznych, także takich jak na przykład powódź. I to, co zrobiono, czyli spacyfikowano dziennikarzy do roli tych żołnierzy Jaruzelskiego. Wręcz brakowało tylko tego munduru, prawda? Aby pokazać, że to jest taka militaryzacja telewizji, wystawienie jej do wojny politycznej przeciwko narodowi. Dołożył do tego dwa aktywa, czyli włączył Polsat i TVN jako zasoby strategiczne państwa, a w istocie właśnie tego zamachu stanu. Czyli zmilitaryzował dwie kolejne telewizje. Ja ostrzegam i podkreślam, Polsat jest równie niebezpieczny, a może bardziej niebezpieczny z punktu widzenia tej próby domykania systemu i niszczenia od TVN-u. Polsat gra w rolę takiego dobrego wujka, takiego, o to zobaczcie, my walczymy o wiarygodność. Polsat jest mniej wiarygodny od TVN-u, bo w TVN jest rozpoznany, a wielu ludzi wierzy w dobre intencje dziennikarzy Polsatu. Nie, to jest stacja, która ma odegrać istotną rolę, bo taką rolę wyznaczył Tusk, no przecież otwarcie.
wyznaczył taką rolę, nazywając to, czy tworząc akt prawny, ustawiając te media w roli szokującej. Ja w miejscu tych dziennikarzy przecież czułbym się fatalnie. To, że nikt w twarz im nie mówi, że oni są żołnierzami Tuska i że realizują wojnę przeciwko narodowi, której celem ma być domknięcie systemu polskiego i zbudowanie z Polski jakiegoś systemu autorytarnego, gdzie tylko władza Tuska będzie decydowała, z kim on rozmawia, kto będzie dostawał pieniądze, kto nie będzie dostawał, kto będzie siedział w więzieniu, jak długo będzie siedział w więzieniu. Przecież to już tak powoli zaczyna wyglądać, że ta demokracja walcząca, warcząca, a generalnie demokracja Tuska ma tyle wspólnego z demokracją, co demokracja Putina. To jest naprawdę coś porażającego, bo nawet w tym języku, którym się posługuje Tusk, tym ustawicznym wręcz takim języku, który no nie ma precedensu w państwach demokratycznych. Trudno sobie wyobrazić, żeby premier uczestniczył w tego typu knajackich imprezach. To jest bandycki język. Dzisiaj język debaty publicznej został opanowany przez bandycki język, jakim się na co dzień posługuje Tusk, prowokując różnego rodzaju sytuacje. No przecież śmierć Barbary Skrzypek wprost obciąża, no nie mówię o duszy, bo ręce tego człowieka, który no na naszych oczach skutecznie i systematycznie niszczy państwo polskie, przekształcając Polskę w jakiś rezerwat, jakąś enklawę.